Cześć! Złamania nadgarstka to zmora nie tylko sportów zimowych, ale na przykład chociażby kolarstwa. Te złamania potrafią być bardzo uciążliwe. Ich leczenie może zajmować długie miesiące, a wielokrotnie wymaga różnych zabiegów operacyjnych. Wspólną cechą złamań, nie tylko zresztą w obszarze nadgarstka, jest to, że część naszego ciała jest przez jakiś czas unieruchomiona, a jeśli jest unieruchomiona, to musi to zawsze powodować różnego rodzaju ograniczenia ruchomości. W tym materiale pokażę Wam kilka prostych i domowych technik, które możecie wykonać samodzielnie, jeśli macie problem z zakresem ruchomości stawu nadgarstkowego. I oczywiście te techniki mogą być wykonywane, kiedy mamy możliwość obciążania tego nadgarstka. Jeśli jest tutaj pełen wzrost kostny i jeśli te techniki nie wywołują bólu w naszym nadgarstku, one mogą wywoływać jakieś rozciąganie, napinanie, ale te techniki powinny być wolne od bólu, ponieważ jeśli będziemy odczuwać coś wyraźnego, jakieś kucie, pieczenie, to może to powodować drażnienie, uszkodzenie, może być sygnałem o tym, że prowokujemy jakieś podrażnienie tkanek w obszarze nadgarstka, czy też w jego najbliższej okolicy. Ok, zanim w ogóle dobierzemy sobie te techniki, będziemy je wykonywać w domu, to oczywiście powinniśmy sprawdzić, którego zakresu ruchu nam najmocniej brakuje. Oczywiście, jeśli jest ograniczenie bardzo duże, to nie musimy tego sprawdzać od razu, to wiemy, ale jeśli jesteśmy już w jakimś dalszym etapie rehabilitacji, to możemy, tak jak zawsze, porównać sobie jedną kończynę do drugiej w najprostszy możliwy sposób. Sprawdzamy sobie zgięcie grzbietowe, porównujemy, czy ten ruch jest taki sam, czy jest tutaj jakaś różnica. Sprawdzamy sobie zgięcie dłoniowe tak, aby przedramiona leżały tak samo, aby były oparte o podłoże, były ustabilizowane. Możemy sobie sprawdzić także w takim ustawieniu nasze zgięcie boczne, odwiedzenie dopromieniowe, odwiedzenie dołokciowe. Wtedy będziemy wiedzieć, którego ruchu nam najbardziej brakuje. Zanim jeszcze wykonamy techniki, które odtwarzają, pomagają odtworzyć nam zakres ruchu w nadgarstku, to możemy wykonać sobie także technikę, która jest prostą techniką przeciwbólową. Możemy ją także wykonywać po urazach, jeśli ten nadgarstek jest często w spoczynku nawet obolały albo po wykonywaniu jakichś nawet codziennych obowiązków dochodzi do jakiegoś podrażnienia w tym stawie, albo jeśli z jakiegoś powodu, na przykład po jakimś intensywnym treningu albo po jakichś pracach, których dawno nie wykonywaliśmy, odczuwamy ból w samym nadgarstku. Jest to ból miejscowy, nie jest to jakiś ból promieniujący. Możemy wtedy wykonać prostą technikę. Do tej techniki potrzebny będzie pas. Najlepiej, żeby to był jakiś szeroki pas, który możemy sobie przywiązać do, najlepiej, żeby to było poniżej wysokości naszego pasa, żeby nam było wygodnie, o jakiś stabilny punkt.
Mamy tutaj pętlę. Przez tą pętlę przekładamy naszą dłoń, tak że pasek zablokuje się, oprze się na naszych kościach śródręcza, czyli pasek jest minimalnie powyżej nadgarstka. Mija nam nadgarstek. Zawijam palce wokół pasa i dzięki temu moja dłoń może być całkiem dobrze rozluźniona. Może nie jest idealnie rozluźniona, ale nie muszę tego pasa, nie powinienem nawet tego pasa jakoś mocno trzymać. Staram się mieć dłoń w miarę luźno, a pas dość dobrze powinien się zablokować na moich kościach śródręcza. Co robię dalej? Staram się delikatnie przenosić ciężar ciała do tyłu i wracam. Przenoszę ciężar ciała do tyłu i wracam. Co to powoduje? Jeśli się odchylam do tyłu, to w obszarze nadgarstka dochodzi do delikatnej trakcji. No, możemy czuć nawet delikatne uczucie rozciągania, czy też redukcję bólu, jeśli ten ból będzie jakiś znaczący. Ważne, żeby nasza ręka była w miarę rozluźniona, dlatego możemy się drugą ręką utrzymać, pomóc utrzymać. Ja lewą wspomagam teraz podtrzymanie prawej ręki, żeby prawa ręka w tym ćwiczeniu wykonywała jak najmniej, żeby ona była możliwie jak najbardziej rozluźniona. Możemy działać na dwa sposoby. Albo będę utrzymywał to rozciągnięcie, powiedzmy 15-20 sekund zostanę w takim rozciągnięciu, albo będę działał pulsacyjnie. W takich ostrych stanach, takim ostrym podrażnieniu radziłbym działać na początku pulsacyjnie, ponieważ jest to technika też bezpieczniejsza i troszeczkę zmniejsza nam ryzyko tego, że podrażnimy gdzieś ten nadgarstek w wyniku jakiegoś długotrwałego rozciągania ścięgien czy więzadeł w tym obszarze. Ok, to jeśli chodzi o technikę przeciwbólową. W jaki sposób możemy odtwarzać zakres ruchu? Prostymi i bezpiecznymi technikami, które też możemy łatwo wykonać, w zasadzie mając tylko w domu stół, możemy oczywiście, żeby nam było wygodniej, usiąść na czymś wysokim. To już jakby samodzielnie w domu możemy o tym zadecydować, jak nam będzie wygodniej. Będziemy teraz odtwarzać zgięcie grzbietowe, czyli ten ruch. Co muszę wykonać? Moja ręka, która ma ograniczony zakres, w tym wypadku załóżmy, że jest to prawa, kładę ją na stole. Drugą dłoń dokładam do tej dłoni. Ważne, żebym docisk kierował na śródręczu, a nie kierował na samym nadgarstku. Utrzymuję, stabilizuję dłoń, a swoim przedramieniem chcę wykonać delikatną trakcję, czyli tak, jakbym przedramię starał się kierować w tamtą stronę. Mówiąc inaczej, jakbym chciał wyciągnąć przedramię z mojego nadgarstka, jakbym chciał te kości oddalić od siebie. Utrzymując to oddalenie, Wykonuję zgięcie grzbietowe nadgarstka, czyli przesuwam moje kości przedramienia w stronę pozycji pionowej. Jeśli odczuwam ból, to jest koniec ruchu. Jeśli mogę pójść dalej, idę dalej, mogę na końcu przytrzymać albo powoli wracam do pozycji wyjściowej. Mogę przejść przez cały zakres ruchu, utrzymując tą trakcję i zgięcie grzbietowe, ale mogę także, oszczędzając sobie troszeczkę czasu i siły, pracować tylko w końcowym zakresie ruchu. Czyli pracuję powiedzmy w ostatnich kilkunastu stopniach. Dochodzę do końca zakresu ruchu, chwilę odpoczywam, wracam i znowu trakcja i przemieszczam się do zgięcia grzbietowego. Powolutku wracam. Tą samą technikę możemy wykonać praktycznie tak samo, tylko odwracamy naszą dłoń, jeśli chcemy zwiększyć tak zwane zgięcie dłoniowe, czyli ten ruch. Zaczynam tak samo, tylko moje przedramię jest ustawione odwrotnie. Docisk kieruję również na kości śródręcza i wykonuję trakcję i zmierzam do maksymalnego zgięcia dłoniowego. Jeśli odczuwam ból, kończę ten ruch i powolutku wracam do pozycji wyjściowej. Mogę wykonywać to szybciej, wolniej, w zależności od tego, jak dobrze jestem skoordynowany. I tak samo jak w poprzedniej technice mogę wykonać tylko końcówkę tego ruchu. Tu powrót, tutaj powrót. Sama końcóweczka ruchu, pamiętając o tym, że chcę ciągle kierować tą kość, jakbym chciał oddalić kość przedramienia od kości nadgarstka, czyli mój mięsień naramienny, mój mięsień triceps przy tym ćwiczeniu również będzie pracować. Ok. Kolejna mobilizacja, bardzo prosta. Jeśli brakuje mi któregoś z tych ruchów, albo odwiedzenia do promieniowego, albo do łokciowego, mogę spróbować delikatnie odtwarzać ten ruch w ten sposób, że mój kciuk opieram na tak zwanym wyrostku rylcowatym mojej kości promieniowej i jeśli brakuje mi tego ruchu, to staram się wykonywać ten ruch czynnie za pomocą moich mięśni, ale jednocześnie za pomocą moich palców wspomagać ten ruch. Mój kciuk się opiera tylko tutaj, ale moje pozostałe palce starają się ten ruch pogłębić. Często nawet delikatna, bierna, nawet delikatna siła przełożona z zewnątrz wspomaga ruch kości względem siebie i umożliwia nam odtworzenie tego ruchu. Możemy podobną technikę wykonać, jeśli chcemy odtworzyć ten tak zwane odwiedzenie dołokciowe. Wtedy mogę wykonać tą technikę tak, że palcem wskazującym opieram się tutaj na wyrostku rylcowatym, a moim kciukiem wtedy staram się delikatnie spychać kości śródręcza.
I ostatnią techniką, która tak naprawdę będzie zawierać wszystkie ruchy, które wykonuje nadgarstek, będzie wykonanie naprawdę fajnego ćwiczenia, w którym będziemy krążyć nadgarstkiem. I sam ten ruch jest jak najbardziej ok. Ale często, jeśli wykonujemy ten ruch, to większość tego ruchu idzie z połączenia pomiędzy kością promieniową a kością łokciową, a my tego nie chcemy. W sensie chcemy, żeby większość tego ruchu była skierowana na sam staw nadgarstkowy. I jak możemy wtedy ten ruch w miarę dobrze wyizolować? Staramy się chwycić nasze kości przedramienia w ich dalszym końcu. Możemy to zrobić tak, możemy zrobić to tak, jak jest nam wygodniej, dla mnie jest lepszy taki chwyt. Ważne, żebym chwytał za wyrostki rylcowate, czyli chwytam na te wystające elementy kości przedramienia, które gdy poruszam nadgarstkiem, w ten sposób one się nie poruszają, czyli nie są częścią nadgarstka. Chwytam tutaj kość, stabilizuję kość i wtedy wykonuję krążenie nadgarstka. I teraz wiem, jeśli wykonuję taki ruch, a mam ustabilizowane kości przedramienia, to wiem, że większość tego ruchu wychodzi mi ze stawu nadgarstkowego, a nie jak w tym wypadku ten ruch jest wykonywany również w stawach przedramienia. Jak często te techniki powinniśmy wykonywać? Najlepiej krótko, ale często. Podchodzimy sobie, załóżmy, do danych. Jeśli mamy jeden zakres ruchu ograniczony, możemy spokojnie popracować sobie między 5 a 10 minut, ale wykonać to na przykład 4 razy dziennie, czyli często, ale nie doprowadzając się do żadnego dużego zmęczenia.